Siemaneczko, kolejny wypad. Słuchajcie, dzisiaj lecę w Młodnik. Jeden nowy teren. Jeżeli nic ciekawego, jadę na przechodzoną miejscówę, ale również Młodnik. No i zmierzam właśnie na to pierwsze miejsce. Chciałem ogólnie troszeczkę pochodzić po poletku. Niestety strasznie padało, jest bagno, także nawet nie próbowałem wchodzić. No a Młodnik już widać z daleka. Zaraz wam pokażę. O, idziemy. Tam jest pierwszy młodnik, a za nim jest nieużytek i kolejny młodnik. No ale idę przy drodze. No i słuchajcie, płytki sygnał. No i wpadło coś ciekawego. Kiedyś pamiętam, trafiłem chyba identyczną rzecz. Pisaliście mi, że to płacidło celtyckie. <laughs> Zobaczcie. Widać, że jest zdobione. Takie kółeczko. No nawet nie kółeczko, takie jajo. Ale widać tutaj jakby zdobienia na tym. Muszę to domyć w domu. No może być coś ciekawego. Ogólnie ciekawy teren tutaj. Powinien być fantodajny. Również dużo niemczyzny powinno wpadać, także zobaczymy. No na start fajny fancik. Ogólnie tutaj też taki lasek przerzedzony, można też wejść, sprawdzić. Dobra, słuchajcie. Pogoda nie rozpieszcza, wieje. Nie wiem, czy mnie dobrze słychać. Wieje, przestało na szczęście padać, także tyle dobrze. Dobra, lecę dalej. Słuchajcie, przeszedłem młodnik. <clears throat> Sporo śmieci, także zmykam. Zmykam dalej do następnego młodnika, ale fajne miejsce znalazłem, muszę wam pokazać. Zobaczcie, już kurczę, czuć wiosnę.
Zieloniutko się robi. No, gdyby nie ten wiatr, kurczę. Trochę wieje. No ale super tu jest. Widać stare, stare wiekowe świerki. No może nie wiekowe, ale na pewno mają ze 100 lat. Widać je tutaj. Wysokie buki również. No ale tutaj mało sygnałów. Także idę dalej. Przedrę się tutaj przez te chaszcza i będzie kolejny młodniczek. Zobaczymy tam. No jestem, słuchajcie, w drodze na ten drugi młodnik. Fajny tutaj las przede mną. No idę z krajem drogi. I zobaczcie, coś fajnego. Nie wiem, czy to jakaś klapeczka od fajki. Coś miedzianego, a w środku zobaczcie, bardzo ładne zdobionko. Coś takiego. Kurczę, nie mogę tego wyczyścić. Coś w rodzaju kapselka, nie wiem dokładnie cóż to, ale coś ładnego. Na razie bez monety. W młodniku masa śmieci, także przenoszę się. Zobaczymy, jak będzie dalej. O, nie przestaje wiać, słuchajcie, idę dalej. No i co, wpadła obrączka. Jakiś czas temu, 17 rok. No i zobaczcie teraz kolejny sygnał. I kolejna. Kolejna obrączka. 2002. Dobra. Lecimy dalej. No i dotarłem w końcu na ten drugi młodnik. Trochę śmieci. Przed chwilką wpadła łódka mauzerowska. Już druga tutaj. Także dwie łódeczki. No jest pierwsza moneta. Nagramy. Ale przypuszczam, że fenole jakieś. Tak. No dyszka chyba. Dyszka chyba Adolfowa. Straszny zajazd. No tutaj gleba. Czerwona gleba, także te monetki tak będą wyglądać. Szczególnie te cynkowe. Dobra, lecimy dalej. No i mamy, słuchajcie, kolejną monetkę.
Kolejna dyszka, tym razem Weimarek. 35 rok. No fajnie. Jest monetka, także fajnie, cieszę się. Wpadła jeszcze łuska, jakaś tam mała, krótka, z krótkiej broni. No i trochę śmieci jest tutaj. Dobra, lecę dalej. No i słuchajcie, doczekałem się. W końcu, w końcu czegoś ciekawego. Tak mi się marzyło jakieś odznaczenie tutaj, ale kurczę, tylko że nie było z cynku. Bo tutaj ta gleba... No nie bardzo ta gleba. No i wpadła tarcza germańska. Oczywiście cynkowa. No i stan słabiutki. Niestety. No tak to na ogół bywa właśnie z tymi oznaczeniami. Ale jest agrafka. Także jest kompletna. Znaczy kompletna. Nie ma tutaj tego kamyczka w środku. No nic no. Jakby nie było, jest fajny fant. Dobra. Lecimy dalej, może jeszcze coś ciekawego wpadnie. No i słuchajcie, kolejne dwie monetki. Pierwsza z nich to kolejna dyszka. Ledwo się dowiedziałem, co to za dyszka. Dyszka Weimar, ale jak widzicie, słabiutki stan. Straszny sztrucel. <laughs> No a teraz płyciutko. No i ta nawet w ładnym stanie. Dyszka dolfowa. No rewers. Gorzej wygląda, ale awers ładnie się zachował. No i dobra, lecimy dalej. Słuchajcie, fajne miejsce. Widać, że nikt chyba nie chodził. Tu są takie złomki, które trafiłem. Wszystko kolor. Także zbieramy mosiądz, miedź. O, takie pierdółki, jakieś pokrętełka. Tu jakiś koreczek. Tu myślałem, że moniak, ale nie wiem, co to jest. Wygląda na jakąś podkładkę do mojej w domu. No i kranik. No i teraz słuchajcie, chyba w końcu coś fajnego. Widać jakąś krągłość. Co to jest? No coś było, chyba odznaczenie.
Kurde. Słaby stan, ale coś chyba pięknego. Wydaje mi się, że odznaczenie, bo jest tutaj jakaś nazwa producenta. Widać emalię czerwoną, żółtą, czarną, ale jest widać uszczerbione. Zaraz dam pauzę. Delikatnie to przemyję. Coś takiego. No, pojęcia nie mam, co to. Kurczę, chyba ognia zostało. Widać tutaj jakby stopione. No szkoda. Ale nie mam pojęcia, co to jest. Widać tutaj literki. No ciekawe. Dowiem się potem. Dodam jakieś info, ale fajny fancik. No szkoda, że w dosyć słabej kondycji. No ale jest. Dobra, lecę dalej. O, siemanko, witam. Króciutki wypad po pracy. Postanowiłem coś dograć do odcinka. No i jestem oczywiście z powrotem na poletku obok leśniczówki. No i tak, trzy monetki na szybko wpadły. Złotóweczka, 65 rocznik, jeszcze takiej nie posiadam. 5 feningów, Weimarek, 24 rok. No i dyszka. Dyszka z cesarstwa. No i słuchajcie teraz, jest mega fancik, jest sreberko. Piękny sygnalik. Zobaczcie. <laughs> Polowałem na nią. Polowałem na nią i w końcu, w końcu się doczekałem. Jest 20 feningów. No mega. A jeszcze sobie przed chwilką pomyślałem, jak wpadła ta dyszka. Fajnie, jakby w końcu wpadło 50 albo chociaż 20. No i jest. No piękny stan. Czyściutkie srebro, także pięknie. Pięknie ta monetka jest zachowana. No cieniutka strasznie. Ale jest.
No i miałem myśl iść w las. No i tam dalej zmierzyć w stronę leśniczówki, bo tutaj akurat nie było leśniczówki, tylko gajówka, z tego co się dowiedziałem. A leśniczówka była tam po drugiej stronie. Z tego co widziałem, są tam budynki dalej, ale teren jest teraz zarośnięty. Tam było też jakieś poletko, może nie poletko, a jakiś plac. Jest też młodnik. No ale chyba, kurczę, jeszcze zostanę. Z godzinkę chociaż. No bo coś się dzieje. Dobra. <laughs> Fajnie, dostałem kopa, bo chodziłem z godzinę. No i te trzy monetki, także nic specjalnego, a teraz jest petarda. Dobra, słuchajcie, lecę dalej. No i słuchajcie, doszedłem do tego miejsca obok leśniczówki. Taki nieużytek, trochę lasu. No i jest pierwsza moneta jakaś. O, perelek. Co my tu mamy? 10 zł. 10 zł, 87 rok. No dobra. Lecimy dalej. Fajny teren. Słuchajcie, wróciłem na poletko. Strasznie ciężki tam teren. No jestem na poletku, mam jeszcze chwilę. Ładny sygnał. 9293. Cóż to będzie? Może jakieś grube srebro. Dosyć głęboko, także przypuszczam, że jakieś aluminium chyba. O. Słuchajcie, sygnał zaginął. 9-3. Śmieciuch. <laughs> No taki mocny sygnał, aż dziwny. Kolejny mocny sygnał. Kurczę, że nie nagrałem, ale jest. No, coś ładnego. Słuchajcie, chyba tabliczka psia. A zobaczcie, jaki orzełek piękny. 389. Tabliczka cynkowa chyba. Tak mi się wydaje przynajmniej. Ale bardzo ładna.
To orzełek ciekawy, kurczę. Widać, że jest korona. No ciekawe, muszę to sprawdzić. No fajny fant. Pogoda, słuchajcie, wiosenna. Jest wiosna już. Bardzo przyjemnie. Ptaszki śpiewają tutaj przy lesie. Śmigam także elegancko. No i słuchajcie, kolejny sygnał. Dosyć ładny. Głęboko i widzę, że jest guzik. Już widzę, że nie ma ucha. Będzie to prusak urzędniczy. Oj, słuchajcie. Pocztowy. Jeszcze takiego nie trafiłem. Jest trąbka pod orzełkiem, pod herbem. No super. Fajny fancik. Ucha nie ma, co prawda, ale i tak cieszy. Fajnie teraz wysycha. No słuchajcie, poletko przechodzone. Tutaj ślad na śladzie, ale jeszcze sygnały się trafiają i to takie porządne, mocne. Jak widzicie. Także fajnie, cieszy mnie to. Dobra, lecę dalej. No i słuchajcie, jest monetka. Cóż to będzie? A, prusaczek. Myślałem, kurczę, że jakiś silberek, ale pięknie zachowany. Dwa fenigi, 1860 rok. No, super stan. A nie ma się co dziwić. Jak widać, piaseczek tutaj dominuje, także moniaki, jak i medaliki wyskakiwały tutaj w pięknych stanach. 180 część talara. Lecimy dalej. No i słuchajcie, kończymy na dziś. Jest ostatni fant. Ostatnia monetka dziś. Już blisko auta. Jeden fenolek. Prusaczek. Także miejscówka nie zawiodła, leśniczówka dalej daje. I myślę, że jeszcze warto przyjechać. Srebereczko piękne, jakieś tam guziki. Także fajnie, cieszę się bardzo. No i na tyle. Pozdrawiam serdecznie i do następnego.